Tytuł Zuzia i Słoneczny Motyl. W małej wiosce otoczonej łąkami i lasami mieszkała dziewczynka imieniem Zuzia. Miała siedem lat, ciemne włosy związane w dwa warkoczyki i oczy tak błyszczące jak poranne niebo. Każdego dnia po szkole biegała po łące, zbierała kwiaty i rozmawiała z ptakami, które zawsze wydawały się ją rozumieć. Pewnego popołudnia, gdy Zuzia spacerowała po swojej ulubionej łące, dostrzegła coś niezwykłego. Na największym maku usiadł motyl, ale nie byle jaki. Jego skrzydła mieniły się wszystkimi kolorami tęczy, a w świetle słońca błyszczały niczym złoto. Cześć, powiedziała Zuzia, zbliżając się delikatnie. Jesteś najpiękniejszym motylem, jakiego widziałam. Motyl uniósł się lekko, zrobił kilka kółek wokół jej głowy, a potem usiadł jej na dłoni. W tej samej chwili wydarzyło się coś magicznego. Świat dookoła niej zaczął się zmieniać. Kwiaty rosły szybciej, trawa śpiewała cichą melodię, a niebo stało się jaśniejsze niż kiedykolwiek. Nie bój się, przemówił motyl, a jego głos był cichy jak szept liści. Jestem słonecznym motylem, strażnikiem ukrytego ogrodu. Tylko dzieci o czystym sercu mogą mnie zobaczyć. A ty, Zuziu, jesteś właśnie takim dzieckiem. Zuzia była oszołomiona, ale szczęśliwa. Czy mogę zobaczyć ten ogród? Motyl uniósł się w powietrze i dał jej znak, by szła za nim. Dziewczynka pobiegła za nim, aż dotarła do miejsca, którego nigdy wcześniej nie widziała. Wielkiej, starej wierzby rosnącej na skraju łąki. Gdy stanęła pod jej gałęziami, pień drzewa lekko się uchylił, ukazując wejście do czegoś, co przypominało tunel zrobiony z promieni słonecznych. Zuzia weszła bez wahania. Po chwili znalazła się w ogrodzie, który wyglądał jak ze snu, pełnym kwiatów, których nie znała, drzew rodzących słodkie owoce, strumieni z wodą tak czystą, że można było zobaczyć rybki tańczące w rytm wiatru. Wszystko wokół śpiewało, błyszczało i żyło. W ogrodzie mieszkały też inne stworzenia, świetliki, które opowiadały historie, żabki, które grały na liściach i ptaki, które znały wszystkie języki świata. Każde z nich witało Zuzię z uśmiechem. Jesteś naszym gościem, powiedział jednorożec, który pojawił się z pobliskiego zagajnika. Ten ogród żyje dzięki dziecięcej radości, dobroci i marzeniom. Twoje serce przyciągnęło motyla i otworzyło bramę. Zuzia spędziła w ogrodzie cały dzień. Słuchała opowieści, tańczyła z wiewiórkami i piła malinową rosę z kielichów kwiatów. Ale gdy słońce zaczęło się zniżać, motyl podleciał do niej i szepnął.
Czas wracać, ale pamiętaj, ten ogród zawsze będzie w twoim sercu i jeśli kiedyś będziesz smutna, pomyśl o nas. A może znów mnie zobaczysz. Zuzia uśmiechnęła się, pożegnała wszystkich mieszkańców ogrodu i przeszła przez świetlisty tunel. Gdy otworzyła oczy, znów była na łące, pod starą wierzbą. Od tamtej pory, ilekroć Zuzia czuła się smutna lub zagubiona, siadała pod wierzbą, zamykała oczy i przypominała sobie zapach ogrodu, śpiew ptaków i głos słonecznego motyla. A czasem naprawdę znów go widywała i wtedy wszystko stawało się jasne.